Tam dzisiaj pokażę wam taki ekooprysk na brunatną plamistość liści pomidora. Dużo ludzi myli tę chorobę z zarazą ziemniaczaną i można by było tak w cudzysłowie powiedzieć, że jest to zaraza. Choroba ta postępuje wolniej aniżeli zaraza ziemniaczana. Idzie przeważnie od dołu, ale jak widać niszczy całą plantację. Tutaj jestem w tunelu, nie swoim tunelu obok. Mój tunel jest tutaj za tą folią i w tym moim tunelu nie ma tej choroby, dzięki właśnie temu ekopryskowi. A tutaj jak widać uprawa praktycznie jest całkowicie zniszczona. Tutaj są dwa pomidory F1 i one są wolne od tej choroby, po prostu mają gen odporności. Ale to jest F1, one według mnie nie są dobre smaku. Także tak wygląda ta uprawa. Na moje pytanie, czy opryskać tymolem, zawsze jest odpowiedź nie lub na razie nie. W tym tunelu nie stosuje się żadnych oprysków, czy chemicznych, czy ekologicznych. I tak właśnie wygląda sytuacja. Te pomidory w tym drugim tunelu, które praktycznie już zniszczyła brunatna plamistość, zaatakował jeszcze jeden pasożyt. I jak zaraz będzie tutaj widać, są jaja, larwy, nimfy i oczywiście dorosły osobnik przędziorka. Także te pomidory mają dwóch takich ostrych pasożytów.
Teraz przejdziemy się do mojego tunelu. W tym moim tunelu wykonałem chyba 2 czy 3 opryski tymolem. Tutaj mamy właśnie ten tunel z brunatną plamistością, a tutaj praktycznie nie widać żadnych oznak brunatnej plamistości. Wchodzą jakieś tam choroby, bo nie używałem w tym roku chemii, ale brunatnej plamistości nie ma w ogóle. Czasami się pojawi na jakimś pojedynczym liściu, ale po oprysku tymolem ta choroba całkowicie ustępuje. Pomidory zaczęły bardzo ładnie dojrzewać. Po miksturze, po kilku miksturach, a jedna mikstura to może niektórych zaskoczę. Mikstura była robiona z popiołu i pokażę w filmie właśnie tą miksturę, jak zrobić na dojrzewanie pomidorów. Także jak tutaj widać, na górnych piętrach pomidory bardzo równomiernie się zaczynają wybarwiać. Ale dzisiaj nie o tym film. Także brunatna plamistość liści pomidora występuje praktycznie w tunelach i szklarniach, bo w nich występuje wyższa wilgotność względna aniżeli na zewnątrz. I choroba przeważnie atakuje od dolnych liści, ale teraz już praktycznie w sierpniu może atakować już wszystkie liście, łącznie górne i dolne. Bo gdy choroba występuje w czerwcu czy lipcu, na początku lipca, to przeważnie zaczyna się od dolnych partii liści. I tak bardzo wolno postępuje do góry. Także ten dzisiejszy oprysk to będzie bardziej profilaktyczny. Jak rozpoznać tę chorobę we wczesnym stadium, to tutaj na górze liścia robi się taka jasno-zielona plamka, jak tutaj widać. Najpierw jest jasno-zielona, potem robi się jasno-żółta, a pod spodem jest taki aksamitny, zamszowy nalot zarodników. Na samym początku tych zarodników jeszcze nie widać, tylko widać taką jasno-zieloną plamkę. I także zaraz pokażę pod mikroskopem, jak wyglądają te zarodniki. Tutaj praktycznie mało widoczne. I tak te zarodniki wyglądają w dużym przybliżeniu, bo na początku tych zarodników praktycznie gołym okiem można nie zauważyć.
Gdy nie zrobisz oprysku, to zmiany po tygodniu, dwóch będą wyglądały tak. Tutaj już będą na górze liścia zdecydowane kolory żółte, a pod spodem, jak widać, grzybnia będzie się robiła ciemna i taka aksamitna. Tej choroby praktycznie nie pomylisz z żadną inną. Dużo ludzi myli zarazą ziemniaczaną, bo ta choroba potrafi, tak jak widziałeś w tunelu na początku, potrafi zniszczyć plantację, ale bardzo wolno to postępuje. I na końcu, gdy nie zrobisz żadnego oprysku, to liście będą wyglądały w ten sposób. Tutaj już zarodniki bardzo pylą i liście praktycznie będą obumarłe. Teraz jak zrobić taki oprysk profilaktyczny na pomidory. Tutaj mam tymol. Wygląda w ten sposób. Są to takie kryształy. Pachnie dosłownie tymiankiem lub takim gabinetem lekarskim zabiegowym. Oni pewnie też używają jakichś produktów, środków do odkażania na bazie tymolu. I teraz co do toksyczności tego tymolu, to powiem tak, że tymol występuje naturalnie w ziołach, jak tymianek, oregano i inne. Występuje też w takich środkach do płukania jamy ustnej. Przykładowo, gdy zjesz całą pizzę, to więcej zjesz tymolu z tej pizzy, aniżeli z kilku pomidorów opryskanych właśnie tym opryskiem, co pokażę dzisiaj, nawet niemytych. Także co do toksyczności, nie ma się co tego tymolu bać. I teraz jakie proporcje, to odważ sobie 1 gram tymolu. Akurat się nasypało równo. To jest mniej więcej taka ilość, w takim małym słoiczku 50 ml. I teraz jest taki problem, bo nie możemy tutaj w sumie nalać wody, bo tymol bardzo słabo się rozpuszcza w wodzie. Jego rozpuszczalność jest taka, że właśnie 1 gram może się rozpuścić w litrze wody, ale gdy wsypiesz ten 1 gram tymolu do wody, można to robić we wrzątku, bo będzie się szybciej rozpuszczał, to praktycznie nie wiadomo, czy on się już rozpuścił, bo te kryształki bardzo słabo się w tej wodzie rozpuszczają. Także trzeba użyć alkoholu. Tutaj mam spirytus i w spirytusie 1 gram tymolu rozpuści się praktycznie w 1 ml alkoholu. Taka jest różnica. Także wystarczy nalać nie 1 ml, ale kilka mililitrów, z 5, 6, 7. I tutaj widać, mamy spirytus i kryształy tymolu. I dosłownie wystarczy 20-30 sekund pomieszać i tymol się bardzo ładnie rozpuści właśnie w tym spirytusie. Także już praktycznie nie widać kryształów, jeszcze troszkę zostało, ale jeszcze chwila i tymol będzie rozpuszczony.
Także jak tutaj widać, mamy bardzo szybko i ładnie rozpuszczony tymol w spirytusie. Także tutaj mamy rozpuszczony 1 gram tymolu i do takich oprysków zapobiegawczych to stosuję dawkę od 0,2 do 0,33 grama tymolu na litr. Także gdy mamy tutaj 1 gram tymolu i damy 5 litrów wody, to będziemy mieli stężenie 0,2 grama w litrze tymolu. Gdy dodamy ten 1 gram tymolu rozpuszczonym w spirytusie do 3 litrów wody, będziemy mieli 0,33 grama w litrze oprysku. Także możemy stosować 1 gram na 3, od 3 do 5 litrów wody. I gdy opryskasz takim właśnie stężeniem zapobiegawczym 0,2 grama tymolu na litr czy do 0,33, to praktycznie tej choroby nie oświadczysz. Będzie się brunata pojawiała na pojedynczych listkach, ale wystarczy potem poprawić takim opryskiem i pomidory nie zachorują tak jak widziałeś. Do oprysków interwencyjnych w następnym filmie pokażę wyższe stężenia, jak pomidory reagują na to. Chodzi mi bardziej, aby pokazać, czy będzie fitotoksyczność, a szczególnie na kwiatach, które są właśnie najbardziej narażone na takie opryski. Także tymol spokojnie kupisz w internecie czy innych sklepach, bo jego się stosuje do leczenia pszczół na warrozę. I teraz trzeba po prostu zrobić sobie miksturę z wodą, ale mówiłem chyba w ostatnim filmie, że nie stosuję świeżej deszczówki i teraz powiem dlaczego. Bo pewnie każdy oglądał prognozę pogody i na końcu tej prognozy pogody w telewizji mówią, że co teraz najbardziej pyli. I tak na wiosnę będą informacje o bardzo wysokim pyleniu wierzby, ale teraz lipiec, sierpień pewnie usłyszysz o bardzo wysokim pyleniu grzybów, a szczególnie alternaria i właśnie Cladosporium. A właśnie stara nazwa brunatnej plamistości liści to Cladosporium fulvum. Pylące zarodniki tych grzybów też źle wpływają na zdrowie człowieka, nie tylko szkodzą roślinom, ale też nam. Zarodniki tych grzybów są po prostu alergenami dla człowieka. Także zarodniki brunatnej plamistości czy innych chorób jak alternarioza czy zaraza ziemniaczana przenosi się z powietrzem i z wodą, i szczególnie deszczową. Także albo tę deszczówkę trzeba zagotować. Gdy masz mały ogród, to zagotowanie 5 litrów wody nie stanowi problemu. Gorzej jak masz hektary, a gdy masz hektary, to lepiej użyć wody wodociągowej i ją dodatkowo zmiękczyć. Także w tym okresie każdy oprysk profilaktyczny, przykładowo gdy zasilasz pomidory potasem w tym okresie i użyjesz deszczówki, to możesz sprowokować różne choroby. Czy nawet gdy robisz teraz opryski, ekoopryski z jakichś wywarów roślin czy drożdżami, to gdy użyjesz wody deszczowej z zarodnikami różnych grzybów, może sprowokować chorobę. Także w tym okresie sierpień, wrzesień lepiej po prostu powstrzymać się z jakimiś opryskami, które są wątpliwej skuteczności. A jak chcesz opryskać przykładowo jakimś nawozem, to dobrze właśnie jest dodać taki tymol do tego oprysku z nawozami i on Ci w sumie zabezpieczy przed pojawieniem się chorób, bo pokazywałem kiedyś Doświadczenie na trzech krzakach zarazy ziemniaczanej. Jednego pryskałem zwykłą wodą, drugiego drożdżami, a trzeciego tymolem. To ten krzak, który był pryskany tymolem, dzielnie walczył z tą zarazą ziemniaczaną. Krzak chory na zarazę opryskany samą wodą, choroba postępowała zgodnie z tą chorobą, a krzak, który opryskałem drożdżami, po prostu w ciągu jednego, dwóch dni całkowicie padł. Chyba te drożdże piekarnicze po prostu były pożywką dla tego lęgniowca, który wywołuje zarazę ziemniaczaną. Także gdy usłyszysz gdzieś na filmach czy w internecie, w artykułach, że drożdże działają na zarazę, po prostu nie słuchaj tego. Niektórzy też mówią, że opryskują drożdżami profilaktycznie na zarazę, ale to jest inaczej, po prostu zarodników jeszcze nie ma w powietrzu. Ten człowiek, który poleca oprysk tymi drożdżami na te pomidory, widzi, że to niby działa, ale po prostu tych zarodników w powietrzu nie ma. Gdy te zarodniki się pojawiają, to oprysk drożdżami, jak pokazałem w filmie, przyspiesza po prostu rozwój tej choroby i doprowadza do szybszego zniszczenia plantacji. Zrobię jeszcze jeden filmik i pokażę w nim, jak zadziała takie maksymalne stężenie tymolu 1 gram na litr na te pomidory właśnie chore w tym drugim tunelu. Zbadam u siebie w tunelu, czy ten 1 gram na litr nie jest fitotoksyczny, a szczególnie na kwiaty pomidora, bo właśnie te kwiaty są najbardziej wrażliwe na takie opryski. Zrobię też oprysk węglanem potasu, bo robiłem już taki test i węglan bardzo dobrze reaguje na brunatną plamistość. I zrobię też jeszcze właśnie test drożdży na tą chorobę. Także będzie jeszcze jeden film na temat tej choroby i zrobię właśnie takie testy. Także to by było na tyle w tym filmie. Cześć.